No to dobra, to słuchajcie, skoro tak już sobie zapowiedzieliśmy, to lecimy z kolejnym tematem w takim razie, a to będzie temat, w którym pisze Onet, Kraków, tu nasz lokalny krakowski Onet. Słuchajcie, wielka awantura wokół koni na szlaku do Morskiego Oka. Na to się nie zgodzę. I teraz uwaga, nigdy nie zgodzę się na całkowite wycofanie koni z trasy do Morskiego Oka, mówi Andrzej Skupień, nowo wybrany starosta tatrzański, jeden z największych działaczy ludowych na Podhalu. Te słowa to odpowiedź na wpis minister klimatu i środowiska Pauliny Hennig-Kloski, która zasugerowała, że to właśnie stanowisko blokowało dotychczas próby zreformowania transportu w Tatrach. Debata dotycząca tego, czy konie pracujące w tym miejscu przy przewozie turystów cierpią, wróciła, kiedy w piątek 3 maja na szlaku znów przewróciło się jedno zwierzę. Artykuł jest generalnie bardzo długi i jakby jest taką dogłębną analizą. Polecam sobie przeczytać na Onet Kraków. Ja tylko postaram się tak wam szybko skrócić, o co chodzi, bo jak jeszcze nie słyszeliście, no to temat jak to zwierzętami jest ważny i też przemawia dosyć mocno do opinii publicznej. Dobra, więc lecę. Do pracy w Tatrach zatrudnionych jest około 300 koni. Należą one do 60 rodzin, których przedstawiciele mają licencję na transport turystów zaprzęgami po drodze do Morskiego Oka. Konie ciągną wozy z turystami na liczącej 8 km trasie na Palenicy Białczańskiej do Polany Włosienica. W tym miejscu wozy zawracają i dalej turyści ostatnie 2 km idą już na piechotę. Ale odcinek, na którym jadą konie, jest najbardziej stromy. Zdaniem obrońców zwierząt, dla dwóch koni, które standardowo ciągną tutaj wozy, siedzi na nich zazwyczaj około 12 osób, trasa ta jest zdecydowanie zbyt dużym wyzwaniem. No i tutaj mamy, słuchajcie, całą awanturę w tym, bo tu mamy z jednej strony oczywiście stanowisko ludzi, którzy uważają, że konie się męczą, że należy zastąpić meleksami. Z drugiej strony mamy starostę tatrzańskiego, który jest jednak zwolennikiem tradycji i uważa, że tak powinno zostać. Przeczytam tylko końcówkę. Dziś każdy góral, który wykonuje przewozy w tym miejscu, płaci parkowi opłaty w okolicach 1750 zł miesięcznie, jak informuje park. W zeszłym roku przyniosło to dochody w wysokości 750 tysięcy złotych. Opłata wniesiona przez górali była jeszcze większa, w okolicach miliona złotych, ale park 212 tysięcy przekazał starostwu w ramach opłaty za używanie pasa drogowego. I tak naprawdę, tutaj jest wypowiedź jednej z osób, które jakby są przeciwko, i tak naprawdę tu to jest sedno sprawy, mówi mieszkaniec Zakopanego. Praca koni w tym miejscu to bardzo dochodowy interes, który daje zarobić wszystkim. Nikt nie zdecyduje się zabić kury, która znosi złote jaja. Temat jeszcze chwilę będzie głośny. Politycy, samorządowcy i parkowcy podyskutują o nim, a na końcu i tak zawsze nic z tego nie wyniknie. Także myślę, że podsumuję ten temat właśnie tą wypowiedzią tej osoby. No i słuchajcie panowie, co wy myślicie? Bo według mnie to przede wszystkim tak, no, biznes, który przynosi tam rocznie <laughs> milion i tam jeszcze 750 tysięcy, no to nie jest jakiś znowu z drugiej strony
Ale to jest biznes, który przynosi tyle parkowi, a pytanie, ile przynosi właścicielom koni, nie?
góra.
Dokładnie, bo to wiesz, tam była informacja o tym, że 300 koni razy 2, tam około 2000.
No 300 koni. Ty jesteś z tamtych okolic, więc chyba powinieneś się tutaj najbardziej wypowiedzieć w tym temacie.
Tak. Jestem góralem nizinnym, zamieniłbym 300 koni.
Góral nizinny, proszę cię.
Góra Liziny. <laughs>
Wystarczy zamienić 300 koni jakby gdzieś fizycznych na 300 koni mechanicznych, postawić tam Teslę i będzie sprawa załatwiona.
Ja jestem góralem z Helu.
A to ty jesteś za, rozumiem, tak?
Nie, wiecie, ja nie mam zdania takiego jakiegoś obszernego na ten temat. Myślę, że ten temat jest tak często podnoszony w mediach i nic z niego nie wynika, że on po prostu będzie za każdym razem odgrzewany jak kotlet, żeby po prostu o czymś gadać, nie?
<laughs> Słuchajcie, dopóki w góry będą chodzić osoby, zresztą słuchajcie, żyjemy w demokracji, większość ma rację, więcej osób jest grubszych, więcej osób jest
Bo
Takich, co jeżdżą tymi wozami.
niewysportowanych, więc one wchodzi, otwiera, płaci te 15 za wejście do parku, patrzy, Jezus Maria, koń, już musimy wsiąść na dorożkę, przecież nie będziemy szli, jesteśmy w górach. Nie?
jest popyt, jest podaż.
Super, no więc jakby tutaj ja się...
No ale to o to chodzi, że można zastąpić meleksem. Nad morzem masz
To niech...
Słuchaj, a nawet niekoniecznie, bo tutaj rozwiązanie takie środkowe jest chyba lepsze.
meleksy, nie?
Skoro ktoś wymyślił rower elektryczny i można sobie jechać, a jak masz górkę, to kawałek cię podwiezie, to czemu nie zrobić pojazdu a la Melex, gdzie to sobie ciągnie jeden konik, spaceruje w jedną, w drugą, robi dobrą minę do złej gry, a jedzie to jakąś elektrycznie. Podejrzewam, że wcale takie to trudne do skonstruowania, wdrożenia i wykorzystania by nie było i wtedy nie byłoby żadnej otoczki.
To jest dobry pomysł, podoba mi się, czyli jeden, robimy takiego pół konia elektrycznego, nie?
Tak, tak. Jedzie sobie, konik sobie tam tupta,
Jeden koń prawdziwy, drugi koń sztuczny.
Pół koń
Jest
czasami ogonek zamyrda.
elektryczny.
bateria jakaś pod spodem, tam
Tak.
W sumie tak.
mu nóżki przerzuca.
Tak jak są te psy takie, nie? Tak jak są te psy
Wiecie,
Nie,
takie, które
słuchajcie, jak mają...
nie.
biegają po prostu za roboty.
Koń prawdziwy sobie jedzie tak jak człowiek na rowerze elektrycznym, przy założeniu, że jak jest ciężej, to on po prostu większość jakby jedzie samoczynnie, a ten koń jest bardziej wizerunkowo.
Okej.
Ty, a może elektryczne hulajnogi trzeba po prostu wstawić pod tym i może się okazać, że przychody z tych
Też jest jakiś koniowi. Koń na
Nie, wiecie, trzeba by
będą duże.
hulajnogach.
tutaj...
Poczekaj, czekaj, żebym dobrze zrozumiał.
No?
Czyli co? Wóz ma wspomaganie, a koń po prostu sobie sam idzie
Melex ciągnięty. Tak,
No koń,
i nie ma
tak,
robisz koń z
obciążenia.
tak.
To po co ten koń wtedy?
wozem ze wsparciem elektrycznym.
No.
No bo koń jest dla wizerunku, tak jak powiedział.
Tak. Oczywiście. To jest jakiś tam...
Ja myślałem, że ty wiesz, masz jest taki podest pod koniem i wiesz, <laughs> po
Nie. Nie, nie.
Nie, pod wozem.
prostu koń na tym, jak na deskorolce.
Pod wozem, dodatkowy, wiesz, magazyn energii, bateria i wiesz, i silniczek.
Mhm. I sobie jedzie.
I to jest pomysł na biznes, słuchajcie, jak ktoś robi takie rzeczy, to jest świetny pomysł.
A co z końmi w Krakowie wtedy?
One nie jeżdżą pod górkę.
No to są. I mają, to jest tylko jeden koń.
Tak.
A nie, są też podwójne, droższe.
Sam.
No jest ich więcej, nie? Ale to też biegają zmęczone generalnie między turystami.
Nie, no słuchajcie, ja wiem, że tutaj zostanę ukrzyżowany jakby za tą opinię, ale według mnie tym koniom naprawdę się nic nie dzieje, z tego co słyszałem od górali.
A czy kończył jako salami.
No ale to każdy koń, no
Znaczy może być tak, że wiesz, słuchaj,
Kończy jako salami.
prawie każdy koń jak kończy jak salami. Jakbyś miał konia, który wiesz, na roli pracuje po kilka lat i to nie tak jak tutaj, że po 36 miesiącach te konie idą na emeryturę, tylko jakbyś miał kurczę konia, który pracuje na roli, no to on pewnie z, kurde, nie wiem, z 8-9 lat tak zasuwa, nie? Wiem, że po 15 latach koń idzie na emeryturę tak już
a
Mhm.
normalnie.
polski system emerytalny przewiduje rentę dla takiego konia? To może nie.
No nie wiem, może jak myślę, że jak w policji pracował, to tak.
L4.
Okej.
A ten, co się wywrócił, to na pewno był na bani.
<laughs> Może mówię, że jakiś juchas dał się napić, nie?
Nie,
Dla kurażu.
Ze złego wiadra pociągnął.
nie wiem, statystycznie jak jeden koń na rok się wywróci, to naprawdę to jest nic.
O.
To po prostu jest zjawisko normalne. Mógł być chory, mógł, nie, a nie powiedział, bo konie nie mówią, nie?
No właśnie, o to chodzi, nie?
Nie, bo tak to wpisano w tym artykule, że miał kolkę.
Bo tak to wiesz, koń by powiedział, panie woźnico, dzisiaj jestem chory, nie?
Macie 300 koni.
Ale nie bardzo, to nie wyobrażam sobie trochę tego. Tylko robię, wiesz, prychnie, prychnie i no i jedź pan, nie?
L4 dla konia.
To się po prostu zdarza, to jest żywy organizm, który po prostu przy takiej ilości po prostu
Statystyka, przy 300 koniach może się zdarzyć, zgadza się.
300 koni każdego dnia.
ruchu każdego dnia, przecież te konie no, muszą kiedyś, nie wiem, zasłabnąć, nie?
Słuchajcie, a co sądzicie o kurach? Nie sądzicie, że znoszą za dużo jajek albo koty, że polują na myszy?
To jest dobry pomysł, może trzeba to uregulować, nie?
Tak nie może być. Tak nie może być.
To jest czysto.
Dokładnie.
Nie wiem, czy nie trzeba jakiejś petycji zrobić w takim razie przez lewicę, bo oni lubią takie pomysły.
<laughs> Zrównanie wieku emerytalnego koniom i kozom
Wiecie, no.
Kurom, tak, no to jest chyba dobry kierunek.
i kurom.
Albo wiecie, słuchajcie, niech zrobię jak w Wenecji. Limit osób na wózku, cena razy 2. Proszę bardzo, razy 3.
Mhm.
Okej.
W gondoli w sensie, tak? Jak jest więcej.
No tak, koniom lżej, woźnica zrobił tyle samo, w sumie nawet lepiej.
Albo jak mówi przysłowie.
Albo baba z konia.
Tak.
Baba z wozu konia lżej, <laughs> dokładnie.
Baba z wozu koniom lżej, tak? <laughs> Nie przypadkiem to przysłowie powstało.
Po prostu
Czyli generalnie co, panowie? Jesteśmy zdania, że tradycja zostaje, konie powinny dalej jeździć.
Da się to pogodzić. Da się to pogodzić, gdyby ktoś chciał. Nie ma się co dziwić panu staroście, że skoro starostwo dostaje pieniążki, to on jest przeciw. Ja też bym był przeciw.
Słuchajcie, kto się próbował ułożyć z góralami, ten się w cyrku nie śmieje. <laughs> No to nie jest takie, ten świat jest inny niż taki
100% się zgadzam, Łukasz.
Tak.
czysto krakowski czy warszawski.
Mój stolarz ostatnio, bo tam teraz rozbudowuje, stolarz powiedział właśnie, że chciał kupić kiedyś od górala deski. To jak zaczął je dotykać, żeby sprawdzić, jaka jest jakość desek, to mu powiedział, że prawie ciupagą rękę odrąbał. I mówi, że nie żartował, że naprawdę.
Mhm.
<laughs> Że górale są specyficzne, jak ktoś robił biznesy z góralami, to tak jak powiedział Łukasz, no. W cyrku się nie śmieje.
Tak jest, krótka piłka.
Tam jest krótka piłka.